Marcin Lewandowski kontra Jakob Ingebrigtsen, ale też wielu innych biegaczy. Prowadzą Brytyjczycy też trzy złote. My mamy tyle samo co Hiszpania. Trzy złote i jeden srebrny. Wielka Brytania ma trzy złote, pięć srebrnych i dwa brązowe. Za nami Norwegia, a teraz Norweg może wygrać.
We're ready now for the men's fifteen hundred meters final.
Norwegia nie ma srebrnych medali, więc nawet gdyby wygrał, to nas jeszcze nie, nie przeskoczą.
Drawn at one.
Mariusz Probst, młodzieżowy mistrz Europy z Bydgoszczy, dwudziestotrzyletni Niemiec.
Representing the German team, it's Marius Probst.
On pierwszy jest prezentowany, ale zaraz za nim nasz Marcin Lewandowski, który był już halowym mistrzem Europy i na osiemset, i na tysiąc pięćset. Był też mistrzem Europy w dwa tysiące dziesiątym na osiemset metrów.
And at two, it's the defending European indoor champion representing Poland, Marcin Lewandowski.
Szalony chłopak, rekordzista Polski. W tym roku ten rekord w Toruniu przeznaczył te pieniądze na czele dobroczynne. Wspaniale cytuję księgę proroka Izajasza.
Drawn at three with a lifetime best set this year at three forty for Germany, Karl Bebendorf.
Tym, którzy wierzą, urastają skrzydła. To jest niedosłowny z mojej strony cytat, ale taki jest sens. Karl Bebenow, drugi, Bebendorf, przepraszam, drugi z Niemców, dwudziestodwuletni Neil Gourley, Wielka Brytania.
And let's welcome at five a man who's already won one gold here, the youngest ever European champion for Norway, Jakob Ingebrigtsen.
A to już Jakob Ingebrigtsen wygrał tutaj na trzy kilometry. Chce powtórzyć dublet z Mistrzostw Europy w Berlinie. Wygrał wtedy tysiąc pięćset i pięć kilometrów. Młodziutki, dwa tysiące, w dwutysięcznym roku urodzony, ma osiemnaście lat.
Drawn six, the European junior finalist for Great Britain and Northern Ireland, Robbie Fitzgibbon.
Brytyjczyk Robbie e, Fitzgibbon. On ma rekord życiowy trzy minuty i czterdzieści dwie sekundy.
Drawn seven, the new national indoor champion for France, Simon Denisel.
Bardziej bałbym się Francuza Simona Denizela. On bowiem biega trzy trzydzieści dziewięć siedemnaście w tym sezonie, a rekord życiowy trzy trzydzieści siedem siedemdziesiąt.
Drawn eight, the new national indoor champion for Spain, Jesus Gomez.
Jesus Gomez z Hiszpanii trzy czterdzieści dwadzieścia cztery i Filip Sasinek, reprezentant Czech, dopełnia tego składu dziewięciu finalistów.
And drawn nine, the twenty seventeen European indoor bronze medalist at fifteen hundred meters for Czech Republic, Filip Sasinek.
Wspomnijmy jeszcze jedną postać w historii polskiej lekkiej atletyki. Henryk Szordykowski, czterokrotny halowy mistrz Europy, początek lat siedemdziesiątych.
And keep your eye on the screen as we check out all of these athletes' road to the final.
Marcin w jakimś sensie kontynuuje po wielu latach tę tradycję. Marcin walczy do końca, jest szybki, bo on jest ośmiosetmetrowcem, który przedłużył się do tysiąca pięciuset. Ma ten zapas prędkości, ma wielkie doświadczenie. Pamiętamy Berlin, jak on to tam wszystko wytasował się na, na srebrny medal. No wiadomo, faworytem jest ten młody Ingebrigtsen. On wygrał nawet z rekordzistą świata na jednym mm, z meetingów, to było w Düsseldorfie. Ale czy sam, bez wsparcia swojego brata Henrika, z którym biegał na dystansie trzech tysięcy metrów, potrafi utrzymać swoją pozycję? Jeśli byśmy mieli mówić po wynikach tegorocznych, Ingebrigtsen trzy trzydzieści sześć zero dwa, trzy minuty trzydzieści sześć sekund, dwie setne. Marcin Lewandowski trzy trzydzieści sześć pięćdziesiąt, to nie jest duża różnica, to jest pół sekundy. No i doświadczenie, doświadczenie. Marcin jest starszy od swojego rywala o trzynaście lat.
No i jest bardziej doświadczony. Ingebrigtsen to taka młodość, to też waleczność, ale myślę, że Lewandowski jest szybszy, no na pewno jest szybszy na końcówce. Jak będzie miał dobrą pozycję do ataku, jak nikt go nie zablokuje, no ale przecież on wie, jak biegać, to tutaj możemy się cieszyć za chwilę. Czy ktoś jest w stanie zagrozić? No mówiłeś o tych zawodnikach, którzy połamali w tym roku trzy czterdzieści. Ten Probst też, Niemiec trzy trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt dziewięć. On teraz, gdzie mamy tego Niemca?
Probst prowadzi, ale popatrz, Marcin głęboko schowany, nie nadrabia dystans, jest gdzieś tam na piątej pozycji, to jest lis, to jest mądra głowa.
Prowadzi chyba. Tak.
Spokojnie, Probst niech szaleje, niech Denizel z Francji, Jakub Ingebrigtsen na trzecim miejscu też po wewnętrznej biegnie, też nie nadrabia. Marcin tam biegnie ramię w ramię z Jesusem Gomezem z Hiszpanii, nie ma co się przepychać. Są dwaj mm, też Brytyjczycy, Fitzgibbon i Gurley. To dopiero, to dopiero trzysta metrów za nimi, bo jeszcze sześć okrążeń, tysiąc dwieście, no już troszkę mniej, bo są z drugiej strony hali. Marcin spokojnie, tempo spokojne. Co zrobi ten Jakob? Pewnie zdecyduje się na jakiś długi finisz. Ja myślę, że on tak po tysiącu metrach spróbuje zaatakować i długim finiszem rozwiązać sprawę, bo krótki finisz, taki ze stu metrów, z osiemdziesięciu, pięćdziesięciu, to wtedy Marcin, atut będzie jego, jego prędkości, o tym wie Ingebrigtsen, na pewno opracowywali tę taktykę, ale Marcin z bratem, swoim trenerem Tomaszem też na pewno wymyślili jakiś sposób. Jest Marcin, jest Ingebrigtsen, prowadzi wciąż Niemiec Probst, ten młodzieżowy mistrz Europy z Bydgoszczy, ale teraz próbuje go wyprzedzić Brytyjczyk, przepraszam, nie, właśnie Jakob Ingebrigtsen, a przed nim jeszcze wskoczył i to też nieźle, Jesus Gomez, niech się tam tasują, spokojnie, niech tracą siły. Gomez, Ingebrigtsen, Marcin na trzeciej pozycji. Marcin tu przecież broni tytułu mistrza Europy halowego. Pamiętamy ten bieg, cudowny bieg w Belgradzie Marcina Lewandowskiego. Bieg wtedy jak natchniony i dzisiaj też ma to natchnienie. Jest na czwartej pozycji. Hiszpan, Norweg, Niemiec, Polak. Taka jest kolejność, a do mety już siedemset metrów. osiemset dwa zero sześć trzydzieści cztery.
Przesuwa się tam trochę Lewandowski, on teraz na tej prostej pewnie minie Niemca, żeby był kontakt cały czas z Ingebrigtsenem. To jest ważne. Niemiec odpuścił i y, przez to Marcin nie miał tu większych problemów. Tam Francuz teraz może zablokować tą zewnętrzną część bieżni. Przyspiesza Ingebrigtsen. Zobacz, jak wyczuł to Lewandowski.
Tak, tak, tak.
Musi pójść teraz za nim, no bo nie może stracić absolutnie kontaktu. Tak jak wspomniałeś, Ingebrigtsen pewnie tak, ruszy z pięciuset może, no, ale lewy za nim się trzyma, więc na razie jest kontakt, jest w porządku.
Tak, tak. Długi, długi finisz. Tak chce zrobić. Tysiąc metrów. Zostało pięćset.
Niech ten Hiszpan to tempo dyktuje, a Marcin póki co ma pozycję całkiem dobrą.
Dobrą, dobrą, żeby go tutaj Francuz nie przyblokował. Jeszcze czterysta metrów. Dwa okrążenia do końca. Poszedł Ingebrigtsen. Marcin musi być czujny, Hiszpan czujny. To będzie ten długi finisz, ale spokojnie Marcin to wytrzymuje. Dociąga, zapina się jak klamrą Jakob Ingebrigtsen przed Jesusem Gomezem i Marcinem Lewandowskim. Francuz za nimi. Za chwilę rozpocznie się y, ostatnia prosta przedostatniego okrążenia. Marcin przyspiesza, wyprzedza Hiszpana y, i wyprzedza Jakoba Ingebrigtsena. Co on robi? Oszalał? A może właśnie takiego szaleństwa potrzeba? Marcin spokojnie, jeszcze zostało sto metrów. Jakob Ingebrigtsen tuż za nim. Marcin biegnie jak natchniony, ale do mety jeszcze pół okrążenia. Marcin Lewandowski, Jakob Ingebrigtsen. Za chwilę będzie ta krótka prosta. Pójdź szeroko i gaz do dechy, Marcin! Teraz, teraz, teraz Marcin Lewandowski! To jest mistrz, arcymistrz, arcymistrz wygrywa! Broni tytułu, pokonał, pokonał tego młodzika, tego juniora, ograł znakomicie, ależ to jest klasa, wyrosły mu skrzydła, wyrosły mu skrzydła i odleciał. Fantastycznie, Marcinku, ależ to była klasa, super klasa. Miller numer jeden, ależ on to zrobił fenomenalnie.
Marcin Lewandowski zjadł Ingebrigtsena, zjadł go na śniadanie, zrobił to tak, że ten chłopak młody, jeszcze ambitny, pewnie wielka kariera przed nim, ale teraz musi uklęknąć na kolana i powiedzieć: Marcin, jesteś wielki. Przecież jak on to zrobił, wyprzedził go i zobacz od razu, piątka i gaz do dechy, po prostu ruszył. Ingebrigtsen był zdziwiony, co się dzieje? Lewandowski odbiega, odbiega na metr, na dwa, tam próbował przyspieszyć. Teraz to zobaczymy jeszcze raz. Zobacz, Hiszpana ładnie przepchnął i na tym pełnym gazie wyskoczył przed Ingebrigtsena. On tu patrzy, co się dzieje. Polak przed nim, a Marcin tutaj na tej prostej. On się jeszcze rozwinął. Długi krok, piękna praca ramion. Ingebrigtsen też przecież ładnie biegnie, ale traci dystans. Tutaj już było z półtora, może dwa metry. I ten łuk, bałem się, mówię, Marcin, nie dasz rady, nie wytrzymasz, ale on jak wyszedł na tą krótką prostą, to jeszcze dołożył dwa orzechy. I teraz przyspieszył, a ten chłopak z tyłu młody, zdziwiony, no bo nie tak to sobie wszystko zaplanował, ale to nie on planował, to Lewandowski planował.
Tak, to Lewandowski był reżyserem tych wydarzeń, trzymał to wszystko w cuglach cudownie. Mówiłem, że oszalał, on nie oszalał, on tak miał to zrobić. Czyli jednak ten młody chłopak bez starszego brata nie może się obyć. Starszy brat by go rozprowadził, może by jakoś przyspieszył, może coś by zablokował. Tu musiał stanąć solo, do takiej solówki w pewnym sensie i tę solówkę na razie Jakob Ingebrigtsen przegrywa. Przegrywa z naszym mistrzem, z naszym arcymistrzem. Marcin broni tytułu, zdobywa na nas czwarty złoty medal. Znów jesteśmy pierwsi w klasyfikacji medalowej.